Idź w górę strumienia. Idź w górę strumienia. Redemptoryści na Wielki Post.
Jeżeli ktoś w Piśmie Świętym, a zwłaszcza w Ewangelii, szukałby jakiegoś jednego, drugiego zdania, które byłoby dla niego najbardziej mobilizujące, aby nie zmarnować żadnej chwili, to myślę, że dzisiejsza Ewangelia mówiąca o tym, że cokolwiek uczynimy dla kogokolwiek, a zwłaszcza dla człowieka, który nie jest zauważany, którego uważamy za właśnie najmniejszego, to te słowa Ewangelii są niezwykle mobilizujące. Bo z czym stajemy według słów Jezusa na sądzie ostatecznym? Nie stajemy z tym, ile odmówiliśmy różańców, ile razy uczestniczyliśmy we mszy świętej, ile razy przystępowaliśmy do komunii czy innych sakramentów. To też jest ważne, ale Jezus wyraźnie mówi, że cokolwiek uczyniliście jednemu z moich braci najmniejszych, to tak, jakbyście to czynili dla mnie. Zasadniczo nie spotka- spotkałem tylko jeden taki szczególny dom. Gdy do niego się wchodzi, to nad drzwiami przy wejściu jest napis, zdanie właśnie z dzisiejszej Ewangelii. Cokolwiek uczyniliście jednemu z moich braci najmniejszych. Jest to dom, który gromadzi ludzi, przede wszystkim dzieci, młodzież, które potrzebują wszelakiej pomocy, ale wydaje się, że najbardziej potrzebują miłości, bezpieczeństwa i dobra. I każdy, kto do tego domu wchodzi, wie, że takiego gestu miłości może się spodziewać. Myślę, że ci, którzy ten dom zakładali, mieli na myśli właśnie to zdanie z dzisiejszej Ewangelii, że człowiekiem najmniejszym jest ten, który jest blisko, który wchodzi do tego domu. Bo y, możemy jeszcze wrócić do innego zdania, kiedy pytano Jezusa, kto jest moim bliźnim. Bliźni to znaczy ten, kto jest blisko. Miłości doświadczamy wtedy, kiedy obdarzamy także tą miłością człowieka, który jest najbliżej nas. Cokolwiek uczyniliście jednemu z moich braci najmniejszych, to uczyniliście dla mnie, mówi Jezus. Tym zdaniem potwierdza, że miłość jest bardzo konkretna.
Produkcja, wydawnictwo i kwartalnik Homo Dei oraz Redemptor kropka p l.